Co się dzieje, gdy kobieta, która poświęciła życie rodzinie, nagle trafia na ulicę z powodu kaprysów przybranego syna? Nie uwierzycie, jak jej milczenie zamieniło się w najgłośniejszą zemstę. To, co wydarzyło się po 72 godzinach, rzuciło całą rodzinę na kolana. Wszystko zaczęło się całkiem niewinnie. A właściwie od czegoś, co moja matka nazwałaby kolejnym twoim durnym sentymentalizmem, a ojczym prychnąłby, po co ty się znowu wychylasz. Ale nie potrafiłam inaczej. Wyszłam z domu z kubkiem zupy, bo staruszek pod sklepem trząsł się jak liść na wietrze. Miał sine palce, skarpetki nie do pary i spojrzenie, które znam aż za dobrze. To samo, które miałam ja, gdy jako nastolatka siedziałam na przystanku po tym, jak matka wyrzuciła mnie za drzwi po pierwszej kłótni z jej nowym mężem. Podałam mu zupę. Uśmiechnął się bez zębów i powiedział coś, co potem długo we mnie dudniło. Pani to chyba jedyna normalna tu dookoła. Nie zdążyłam odpowiedzieć, bo usłyszałam znajomy głos za plecami. I znowu bohaterka dnia. Może postaw mu jeszcze kawior i zabierz na rodzinny obiad. Odwracam się. No i proszę bardzo, Mateusz, mój braciszek. Cudowne dziecko z drugiego małżeństwa mojej matki. Ten, który nic nie musiał, ale wszystko miał. Ten, dla którego zmieniono zasady, reguły i sens całej rodziny. On głodny, a ty syty, to może zamieńcie się miejscami? Odpowiedziałam, uśmiechając się szeroko, choć w środku aż się we mnie gotowało. Ty zawsze z tym swoim moralnym wyższym tonem, prychnął. Szkoda, że twoje dobro nie płaci rachunków. I poszedł. W dresie za 500 złotych, z telefonem w ręce, z którym nie rozstaje się nawet w łazience. A ja? Ja wróciłam do domu i zrobiłam coś, co, jak się później okaże, było ostatnią kroplą w tym kipiącym czajniku zwanym moją rodziną. Wzięłam stary laptop, który działał tylko wtedy, gdy trzymało się go pod odpowiednim kątem i napisałam ogłoszenie. Korepetycje z matematyki i języka polskiego. Tanio. Dojazd do ucznia. Elastyczne godziny. I tak zaczął się mój błąd. Próbowałam zadbać o siebie. Po tygodniu miałam już 3 uczniów, pieniądze na podstawowe zakupy i coś, czego nie miałam od lat. Poczucie, że nie jestem nikomu kulą u nogi. I oczywiście wtedy się zaczęło. Najpierw matka, tonem pasywnej agresji, rzuciła przy kolacji. No i? To teraz się bawisz w nauczycielkę? Lepiej byś do prawdziwej roboty poszła. Zarabiam więcej niż w twoim sklepie, mamo. Odpowiedziałam spokojnie. Błąd numer 2. Nigdy nie wolno było powiedzieć czegoś, co choćby cieniem mogło dotknąć jej dumy.
Mateusz, który dotąd siedział cicho, wtrącił. A może po prostu niech się wyprowadzi, skoro już taka samodzielna? Zamarłam. Matka nie zaprzeczyła. Nie powiedziała ani słowa. Wbiła wzrok w talerz, jakby nagle ziemniaki stały się fascynującym obiektem badań. A ojczym? Wzruszył ramionami. No w sumie czas już, co nie? W tym domu nie było pokoju, tylko pokoiki zależne od nastroju Mateusza. Wiesz, co jest najgorsze? Że przez ułamek sekundy pomyślałam, może faktycznie powinnam się wynieść. Ale potem przyszło otrzeźwienie. To ja płaciłam przez 3 lata za leki matki, gdy Mateuszek imprezował w akademiku. To ja chodziłam z nią do lekarzy, gdy ojczym akurat miał delegację. To ja prałam jego gacie, gdy wracał z uczelni i rzucał torbę na środek korytarza. A teraz? Masz 3 dni, powiedziała matka, jakby to było polecenie, nie prośba. Mateusz potrzebuje swojego miejsca. Ma egzaminy, musi się skupić. I oto jestem. 3 dni. 3 cholerne dni, żeby spakować całe życie, które wcale nie było moje, tylko ich, ale które zbudowałam kawałek po kawałku, jak idiotka wierząca, że jeśli będę grzeczna, to ktoś w końcu zauważy. Nie zauważył. Zauważyli tylko, kiedy robiłam za służącą. Dzień pierwszy. Milczenie. Nie rozmawiali ze mną. Chodzili po mieszkaniu, jakby już mnie nie było. Mateusz głośno rozmawiał przez telefon. No, stara się wyprowadza w końcu. Śmiał się. Bezczelnie. Dzień drugi. Walizki. Zaczęłam pakować. Każdy przedmiot był jak dowód na moją naiwność. Kubek, który jej kupiłam na Dzień Matki. Zniszczony album, który robiłam przez rok. Wszystko było śmieciem. Wrzucałam do torby i miałam ochotę wszystko wyrzucić przez okno. Dzień trzeci. Deszcz i cisza. Wyjeżdżałam w deszczu. Nie pożegnali się, nie spojrzeli. Jakbym była przesyłką, którą w końcu udało się odesłać do nadawcy. Zamieszkałam u znajomej. Klaudia, twarda babka, jakich mało. To ona powiedziała: wiesz co, nie jesteś śmieciem. Po prostu jesteś niepotrzebna im i całe szczęście. Przez pierwsze godziny płakałam. Nie ze smutku, z furii. Zrobiłam dla nich wszystko. W zamian dostałam ciszę, ale nic. Wzięłam głęboki oddech. I wtedy to, co wydarzyło się dalej, zmieniło wszystko. Nie możesz tego przegapić. Prawdziwa burza dopiero nadchodzi. Minęło dokładnie 12 godzin od momentu, gdy zamknęłam za sobą drzwi tamtego mieszkania. Zamiast łkać pod kocem i analizować, co zrobiłam źle, jak zapewne oczekiwaliby moi rodzice i ich złoty chłopiec, ja piłam herbatę z Klaudią i szukałam korekt uczniów. Ty to serio masz w sobie coś z czołgu, rzuciła Klaudia, kładąc mi przed nosem krakersy.
Większość kobiet po takim numerze siedziałaby z winem i Netflixem. Ty? Korepetycje. Netflix nie płaci rachunków, mruknęłam, a rachunki mam już swoje. Prawdę mówiąc, nie wiedziałam, co bardziej mnie trzymało na powierzchni. Złość, adrenalina, czy to irracjonalne poczucie wolności, jakby ktoś wreszcie przestał ściskać mnie za gardło. Miałam tylko jeden problem. Mój laptop wyzionął ducha. I niestety, żadna siła tego świata nie była w stanie zmusić go do ponownego uruchomienia. Nie miałam komputera, a praca zdalna bez komputera to jak pieczenie ciasta bez piekarnika. Pieniądze? Tyle co z ostatnich 3 lekcji, które prowadziłam u uczniów osobiście. W portfelu 118 zł i paragon za mleko sojowe. Klaudia wpadła na pomysł. A może zorganizuj zbiórkę? Napisz całą swoją historię. Ludzie uwielbiają dramaty rodzinne. Może ktoś się zrzuci. Pokręciłam głową. Nie jestem żebrakiem. Nie zamierzam sprzedawać swojej godności za lajki. Ale ty już ją sprzedałaś, tylko nie dostałaś zapłaty. Zamilkłam. Trafiła, jak w punkt, jak strzał między żebra. Następnego dnia zadzwonił telefon. Numer prywatny. Odebrałam niechętnie. Nie miałam nastroju na ubezpieczenia, ankiety ani promocje od banku. W słuchawce głos, którego nie słyszałam od ponad 2 lat. Pani Natalia Rybicka? Powiedział tonem tak suchym, że aż język mi zdrętwiał. Z tej strony mecenas Zieliński. Reprezentuję Fundację imienia Antoniego Brzozowskiego. Pani nazwisko zostało zgłoszone jako rekomendacja do programu pilotażowego. Przepraszam. Czego? Korepetycje dla młodzieży z trudnych środowisk. Zgłoszenie nadeszło od jednego z byłych uczniów. Mamy finansowanie z miasta. Wynagrodzenie miesięczne wynosi 6000 brutto. Umowa o dzieło, elastyczny grafik. Czy byłaby pani zainteresowana rozmową? Nie wiem, co było bardziej zaskakujące. Fakt, że ktoś mnie zgłosił, czy to, że ktoś mnie docenił. Umówiłam się na spotkanie na piątek. W międzyczasie telefon od dawnej uczennicy, której mama pracowała w ośrodku kultury. Potrzebowali osoby do pomocy przy warsztatach językowych dla dzieci z Ukrainy. To tylko 3 dni w tygodniu, ale płacimy normalnie, fakturujemy. Interesuje cię? 2 dni. 2 cholerne dni poza domem, a już miałam więcej szacunku i propozycji pracy niż przez ostatni rok. I wtedy zaczęły się głuche telefony. Najpierw raz dziennie, później po 5, 6 razy, zawsze bez słowa. Numer nieznany. Zignorowałam. Ale gdy w piątek rano telefon zadzwonił o 6:12, odebrałam półprzytomna. I znów cisza. Tym razem jednak ktoś oddychał. Halo? Warknęłam. Wiem, że to wy, mam na was wywalone, okej? Więc przestańcie. Klik, rozłączone.
Poszłam na spotkanie z fundacją. Biuro w centrum, kawa, ludzie uśmiechnięci. Nie fałszywie jak w domu, tylko normalnie. Dali mi umowę, przedstawili harmonogram. Zaczynałam w poniedziałek. Na wyjściu dostałam wiadomość na telefon. Natalia, proszę zadzwoń, to pilne. Numer matka. Usiadłam na przystanku. Nie dzwoniłam. Nie tego dnia. Wieczorem zadzwonił ojczym. Mateusz jest w szpitalu. Miał atak. Nie wiemy, co robić. Zamarłam. I co ja mam z tym wspólnego? Zapytałam po chwili ciszy, która mogła zmieścić całe moje dzieciństwo. Jesteś jego siostrą. Parsknęłam śmiechem. Takim gorzkim, który dźwięczy jeszcze długo po tym, jak umilknie. Naprawdę? Bo 3 dni temu byłam tylko zbędnym meblem. Jak to było? Masz 3 dni? Milczał. Mamy cię w szpitalu podać jako kontakt. On nie chce z nikim rozmawiać oprócz ciebie. A co ja mam mu powiedzieć? Cokolwiek. On nie mówi, zamknął się. Lekarze pytają, czy był ostatnio w stresie. Zaczęłam się śmiać. Głośno, na cały pokój. No nie? Naprawdę? Chcecie, żebym ratowała waszego księcia? Usłyszałam oddech. Ten sam, co przy głuchym telefonie. I wtedy zrozumiałam, to był on. To Mateusz dzwonił, codziennie, bez słowa. I wtedy coś we mnie pękło. Ale nie jak szyba, jak mur. To już nie tylko konflikt. To wojna emocjonalna. Kto przetrwa, a kto się posypie. Nie odchodź. Teraz zaczyna się prawdziwa kulminacja. Powiedziałam nie. Nie przyszłam do szpitala. Nie oddzwoniłam. Nie wysłałam wiadomości. Nie dlatego, że nie obchodziło mnie, co się dzieje z Mateuszem, ale dlatego, że zaczęło mnie obchodzić, co dzieje się ze mną. Po raz pierwszy w życiu. Bo wiesz co? To nie było zwykłe wypchnięcie z domu. To była operacja chirurgiczna, precyzyjna, zaplanowana, niemal chłodna. Najpierw mnie wyciszyli, potem odsunęli, a na końcu odcięli. Jakby całe te lata, kiedy gotowałam obiady, pomagałam matce myć podłogi po chemii, podawałam ojczymowi herbatę, tłumaczyłam Mateuszowi lektury i sprzątałam po jego imprezach. Były tylko wstępem do tego, co zrobili teraz. A teraz co? Mateuszek w szpitalu i wszyscy nagle przypomnieli sobie o mnie? Nie, nie tym razem. Pracowałam. Prowadziłam warsztaty z dzieciakami. Jedna z dziewczynek, Polina, zapytała mnie po zajęciach. Pani Natalia, a dlaczego pani jest smutna, jak nikt nie patrzy? Zaniemówiłam. Bo się uczę. Odpowiedziałam w końcu. Czego? Że nie wszyscy, którzy mówią kocham, naprawdę cię kochają.
Polina kiwnęła głową tak poważnie, jakby miała 40 lat, nie 7. U mnie w domu też tak jest, szepnęła. I wtedy pierwszy raz od wielu dni poczułam, że mam prawo być zła. Że nie muszę już grać roli spokojnej, ułożonej, potulnej owieczki, która znosi wszystko z uśmiechem. Następnego dnia przyszła matka. Osobiście. Nie zapowiedziała się. Nie zapukała. Po prostu przyszła pod salę, gdzie prowadziłam zajęcia. Klaudia stała obok i patrzyła, jakbym była dzikim zwierzęciem wypuszczonym z klatki. I miała rację, bo coś we mnie pękało z każdą sekundą. Natalia, powiedziała matka tonem, którego nie słyszałam nigdy. Proszę, tylko chwilkę. Wyszłam przed budynek. Usiadła obok mnie. Mateusz nie chce jeść, nie chce mówić. Leży i patrzy w ścianę, nie śpi. Lekarze mówią, że to może być stan depresyjny albo nerwowy, ale ja wiem, że to przez ciebie. Parsknęłam śmiechem. A nie przyszło ci do głowy, że może to przez ciebie? Przez was wszystkich? On cię potrzebuje, Natalia. On mnie potrzebował, kiedy miał 10 lat i lał się z chłopakami z podstawówki. I byłam. Potrzebował mnie, kiedy nie rozumiał matury z polskiego. I tłumaczyłam mu wszystko. Potrzebował mnie, kiedy miał rozbitą głowę i trzeba było zawieźć go do szpitala. I to ja to zrobiłam. Gdzie wtedy byłaś? Ja nie wiedziałam, że to dla ciebie takie ważne, szepnęła. Nie wiedziałaś? To teraz już wiesz. I za późno. Chciała coś powiedzieć, ale ja wstałam. Mam pracę, mam życie. I nie będę już waszą łatką na wasze błędy. Odeszłam. Nie odwróciłam się. Wieczorem telefon znowu zadzwonił. Tym razem Mateusz. Hej, głos słaby, prawie bez tchu. Przepraszam, zamilkłam. Nie wiedziałem, nie rozumiałem, mówił dalej. Ty byłaś jedyną osobą, która nigdy mnie nie zostawiła, a ja? Wyrzuciłeś mnie. Nie chciałem, to nie tak. A jak? Myślałem, że skoro sobie radzisz, to sobie poradzisz. A ja nie radziłem sobie z niczym. I wszyscy mnie tylko klepali po plecach. A ty mówiłaś prawdę. Dlatego cię nienawidziłem. Ale to nie była nienawiść, Mateusz. To był strach. Zamilkł. Natalia, wróć. Gdzie? Do domu, w którym nie mam łóżka? Do ludzi, którzy potraktowali mnie jak walizkę? Do mnie. Nie ma już do mnie. Jest tylko ja. Wreszcie. I rozłączyłam się. Nie płakałam. Nie rzucałam telefonem. Nie krzyczałam w poduszkę. Włączyłam komputer. Napisałam ofertę nowych korepetycji. Przyszedł mail. Chcielibyśmy, żeby poprowadziła pani cykl wykładów dla nauczycieli z całego województwa. Honorarium 5000 zł za dzień. Zamknęłam oczy. Po raz pierwszy w życiu nie czekałam na zgodę innych, żeby się poczuć ważna.
A co jeśli to dopiero początek zemsty? Finał tej historii pokaże, że czasem najcichsi potrafią uderzyć najmocniej. Zostań, nie pożałujesz. Minął tydzień. Tydzień bez kontaktu. Tydzień pracy. Tydzień, w którym, paradoksalnie, miałam najwięcej spokoju od lat. Nie zrozum mnie źle. To nie było słodkie lenistwo na hamaku. To była harówa, bo każdy sukces smakował gorzko, gdy wiedziałam, ile lat wcześniej dawałam siebie za darmo. Zaczęłam zarabiać. Dużo. Więcej niż się spodziewałam. Oferta od fundacji była dopiero początkiem. Z każdej strony spływały kolejne propozycje. Ktoś polecił mnie dalej, ktoś napisał o mnie w sieci. Ludzie zaczęli mnie kojarzyć jako tę dziewczynę od młodzieży, która ogarnia lepiej niż psychologowie. I wtedy dostałam wiadomość. Zwykła kartka w skrzynce. Nie mamy już siły, proszę wróć. Nie było podpisu, ale rozpoznałam pismo. Matka. Nie zadzwoniłam, nie odpisałam, ale coś mnie ruszyło. Nie litość, coś innego. Chyba ciekawość. Bo widzisz, przez lata znałam tylko jedną wersję siebie. Tę, która milczy, robi herbatę i przytakuje. Teraz byłam kimś innym i chciałam zobaczyć, jak zareagują, gdy wejdę do tego samego mieszkania. Ale już nie jako ich cień. Poszłam tam w niedzielę. Nie zapowiedziałam się, nie zadzwoniłam. Po prostu weszłam. Otworzyła mi matka. Wyglądała, jakby nie spała od tygodnia. Natalia, zaczęła. Nie mam dużo czasu. Ucięłam, weszłam. W kuchni cisza. Mateusz siedział przy stole. Wpatrywał się w filiżankę, jakby szukał tam sensu życia. Ojczym wstał z kanapy, ale nie podszedł. Dobrze. Jeden gest więcej i wyszłabym od razu. Usiadłam. Spojrzałam na nich po kolei. Więc? Czego ode mnie chcecie? Matka przełknęła ślinę. Musimy sprzedać mieszkanie. Ciekawe. Dlaczego? Kredyt, rata wzrosła, a ja straciłam pracę. A co z Mateuszem? Zrezygnował ze studiów, próbował dorabiać, ale nie potrafi? Rzuciłam zgryźliwie. Ojczym wreszcie się odezwał. Nie po to cię wołaliśmy, żebyś się znęcała. A co wy robiliście przez lata? Dobrze wam szło. Mateusz spojrzał na mnie pierwszy raz. Przepraszam. Spojrzałam mu prosto w oczy. Ja też. Za co? Za to, że pozwoliłam wam tak długo mnie traktować jak powietrze. Matka zaczęła płakać. Niezręcznie. Jakby nie do końca wiedziała, jak to się robi. Przez moment zrobiło mi się jej żal, ale tylko przez moment. Potem przypomniałam sobie wszystko. Noc, gdy spałam na podłodze, bo oddałam łóżko chorej babci, a oni śmiali się w salonie.
Dzień, gdy poszłam z Mateuszem do lekarza, a matka powiedziała, że przesadzam z troską. I ostatni obiad, gdy wszyscy patrzyli, jakbym nie istniała. I wtedy padło to zdanie. Natalia, potrzebujemy poręczyciela. Bank nie da nam kredytu bez twojej umowy. Zamarłam. Nie wiem, co mnie bardziej poruszyło. Fakt, że przyszli do mnie dla dokumentu, czy to, że nawet teraz nie potrafili powiedzieć: chcemy cię z powrotem, tylko potrzebujemy cię jako wsparcia dla systemu bankowego. Oparłam dłonie o stół. Spojrzałam na nich z góry i powiedziałam zdanie, które zmieniło wszystko. A wiecie, co ja potrzebuję? Cisza. Spokoju, szacunku i ludzi, którzy nie dzwonią tylko wtedy, gdy mają problem. Ojczym już otwierał usta, ale machnęłam ręką. Nie, teraz ja mówię. Latami siedziałam cicho. Teraz czas, żebyście posłuchali. Mateusz wstał. Przez moment myślałam, że rzuci jakimś tekstem w stylu to ja wychodzę, ale nie. Podszedł i ukląkł. Ukląkł przede mną. Nie teatralnie, nie pokazowo, tylko cicho. Jakby chciał, żebym widziała, że już nie udaje bohatera. Przepraszam, powiedział. Za wszystko. Ja cię zniszczyłem. Patrzyłam na niego długo i wtedy zrozumiałam. On nie był zły. On był produktem tej rodziny. Ulepiony z milczenia, egoizmu i świętego przekonania, że zasługuje na wszystko. Dotknęłam jego ramienia. Ja ci już wybaczyłam, ale nie wracam. Matka jęknęła. Ojczym zaklął pod nosem, ale to już mnie nie ruszało. Mam swoje życie i ono nie potrzebuje waszego podpisu. Wyszłam. Za plecami słyszałam cichy płacz matki i nierówny oddech Mateusza. Nie odwróciłam się. W autobusie odpisałam na jedną z ofert. Organizacja międzynarodowa. Chcą mnie jako lidera programu edukacyjnego. Lot do Brukseli za tydzień. Umowa je pełna. Kliknęłam. Zgadzam się. Nie dlatego, że chciałam uciec, tylko dlatego, że nareszcie miałam dokąd iść.